Rozmowa dnia. W Radiu Wrocław zaprasza Dariusz Wieczorkowski.
Dzień dobry, a naszym gościem jest dziś poseł Krzysztof Śmiszek, wiceszef klubu Nowej Lewicy.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, dlaczego od kilku miesięcy trwa dyskusja na temat wspólnych list, a nie na temat programu, czyli w zasadzie oferty dla Polaków, tego co politycy powinni dla Polaków zrobić?
No, trochę też mnie to martwi, bo ja wyznaję zasadę, że oczywiście układanie strategii politycznych, dogadywanie się pomiędzy różnymi partiami politycznymi musi mieć miejsce, bo to jest natura polityki, ale wolałbym, i na szczęście to się już dzieje coraz częściej, że te rozmowy powinny być prowadzone w kuluarach, gdzieś w zaciszu gabinetów, natomiast partie polityczne powinny pokazywać program i uwodzić swoich wyborców propozycjami programowymi, ale ja nie widziałbym tego, panie redaktorze, tego aż tak bardzo w czarnych barwach, bo widzimy, że od dobrych paru tygodni no jednak spór programowy w Polsce zaistniał i to za pośrednictwem czy to Platformy Obywatelskiej, czy to Lewicy, także rządzącej partii. Więc dzisiaj na szczęście zaczynamy rozmawiać i spierać się o różne propozycje, na przykład babciowego, renty wdowiej, czy budownictwa mieszkaniowego, jaką wizję powinna mieć opozycja, czy jaką wizję powinny mieć partie, które mają jakąś, powiedzmy, no, przykładają wagę do tego typu problemu.
Jak pan mówi o babciowym, czyli ostatniej propozycji Donalda Tuska, albo o mieszkaniach, tutaj partie już od kilku tygodni podnoszą to zagadnienie, to nie ma pan wrażenia, że ta część sceny politycznej, Prawo i Sprawiedliwość, Platforma Obywatelska coraz częściej jednak te lewicowe postulaty wyrzuca jako główne punkty swoich programów, swoich propozycji?
Nie mam takiego wrażenia, a nawet jeśli one na pierwszy rzut oka i ucha wyglądają, jakby tak, no, ocierały się o propozycje socjaldemokratyczne, to niestety, ale nic wspólnego z takimi propozycjami nie mają, bo proszę spojrzeć nawet na te dwa tematy, o których dzisiaj mówimy. Budownictwo mieszkaniowe i propozycje wsparcia kobiet powracających na rynek pracy. No to jak popatrzymy sobie na propozycje na przykład Platformy, ale mówię to nie atakując Platformy, mówię to po prostu w kontekście zwykłego politycznego sporu programowego. To Platforma <laughs> proponuje dopłacanie do kredytu. No więc kto może być z tego zadowolony? No na pewno może być zadowolony bank i może być zadowolony deweloper, bo będzie miał stałe źródło dofinansowywania swojej działalności. Lewica mówi, okej, dopłacajmy do kredytów, ale to nie może być jedyne rozwiązanie. Uzupełnieniem głównego pomysłu Lewicy może być właśnie dopłacanie do kredytu, a tym pomysłem Lewicy jest budowanie tanich mieszkań, czy mieszkań na tani wynajem, czy z niskim czynszem.
Za pośrednictwem samorządów we współpracy z rządem i z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. A druga sprawa, babciowe. No, panie redaktorze, super, 1500 zł dla każdej kobiety, która zdecyduje się wrócić na rynek pracy. Ale na co pójdzie te 1500 zł? No na prywatny żłobek i na prywatne przedszkole. No, znowu mamy pompowanie pieniędzy w sektor prywatny i odłogiem leżą usługi publiczne. Lewica mówi, super, dopłacajmy kobietom, które decydują się wrócić na rynek pracy, ale to może być tylko uzupełnienie czegoś, co jest podstawowe, a podstawową sprawą powinny być dostępne żłobki i przedszkola. I ostatnie zdanie, 2/3 polskich gmin w naszym kraju nie ma dostępu do, czy nie ma infrastruktury żłobkowej. No to chyba coś trzeba z tym zrobić i przez ostatnie 8 lat Prawo i Sprawiedliwość nie poradziło sobie z usługami publicznymi, w tym z budową przedszkoli i żłobków.
Dyskutowaliśmy wczoraj w debacie politycznej między innymi na ten temat, ale tak sobie myślę, to zatrzymajmy się tu na chwilę przy tych żłobkach i szkołach. Czy to też nie jest trochę rozmywanie odpowiedzialności między samorządem a państwem? Bo z jednej strony państwo płaci na te zadania związane z edukacją, ale ostatecznie za ich wykonanie jest odpowiedzialny samorząd. Czy tu w ogóle nie powinno dojść do zmian?
Ale oczywiście, że powinno dojść do zmian, bo dzisiaj mam takie wrażenie, rozmawiając z samorządowcami na przykład na Dolnym Śląsku, w pierwszym zdaniu, kiedy odpowiadają mi, jakie są problemy danego samorządu, mówią edukacja, która pożera 30-40% budżetu każdej gminy, każdego samorządu i nie byłoby problemu, panie redaktorze, gdyby te pieniądze były pieniędzmi, które w zupełności wystarczają na ogarnięcie czy na zorganizowanie edukacji żłobków, przedszkoli, gdyby one były z rządu. Natomiast one wszystkie z rządu nie pochodzą, czyli środki własne samorząd musi dokładać do zadania, które jest zadaniem konstytucyjnie przypisanym do rządu. Dlatego my proponujemy jako Lewica na przykład wyprowadzenie płacy nauczycielskich z samorządu i znowu powrót do tego centralnego wypłacania pensji nauczycielskich z budżetu państwa. Wtedy, znaczy jak ja rozmawiam z każdym samorządowcem, to oni mówią, panie pośle, no to byłby jak gwiazdka z nieba. Wreszcie mamy odblokowane pieniądze na inne kwestie edukacyjne, wreszcie możemy zająć się prawdziwym zadaniem, jakim jest organizowanie edukacji, to zgodnie z ustawą przynależy do samorządów, a nie zajmowanie się buchalterią i wypłacaniem pieniędzy nauczycielom. I to jest jeden z postulatów, który Lewica na pewno położy na stole w tej kampanii wyborczej.
Leszek Balcerowicz napisał na swoim Twitterze, że zamiast straszenia Konfederacją Donald Tusk i Platforma powinni zastanowić się, w jakiej mierze ich ściganie się z prawem i sprawiedliwością w rozdawniczym populizmie, jak to ujął pan Balcerowicz, zwiększa popularność Konfederacji. Na kogo mają głosować ludzie, którzy mają wolnorynkowe poglądy i nie lubią, gdy traktuje się ich jak idiotów? Pyta pan profesor. Co pan na to?
No, Mocna laurka i taka krytyczna laurka ze strony guru Platformy Obywatelskiej, jakim zawsze był i chyba dalej jest, tak mi się wydaje, Leszek Balcerowicz. To na pewno nie jest to guru ludzi o poglądach lewicowych. Wszyscy pamiętamy spuściznę Leszka Balcerowicza z lat 90. i początku 2000. Natomiast ja nie chcę urządzać życia Platformie Obywatelskiej. Mają swojego szefa. Ten szef raz mówi o tym, że trzeba wrócić do korzeni chrześcijańskich, raz mówi, że będzie liberalizował prawo aborcyjne, raz mówi, że trzeba być liberałem i wrócić do źródeł, do myślenia o tej partii właśnie w liberalizmie. Drugi raz mówi, że jest socjaldemokratą. Panie redaktorze, ja się nie zajmuję Platformą, ja się nie chcę zajmować Hołownią ani Kosiniakiem-Kamyszem, ja się zajmuję swoją partią Lewicą, która ma propozycje programowe dla Polek i Polaków. Natomiast nie ma niczego gorszego w polityce, tak mi się wydaje, choć w tej polityce jestem dopiero 3,5 roku, ale widzę, jak traktują wyborcy liderów czy partie, które no, zmieniają swoje poglądy jak kameleon. No, wolałbym, żebyśmy mieli jakąś stabilizację na tej scenie politycznej i żebyśmy wiedzieli, że jak głosujemy na lewicę, to głosujemy na socjaldemokrację, a jak na Platformę, to na chrześcijańską demokrację, na centroprawicę. No i to byłoby wszystko poukładane. Dzisiaj trochę widzę, Platforma się ciągle chce określać, po jakiej stronie stoi.
To jeszcze powinien być zakaz zmiany barw klubowych w trakcie trwającego meczu, czyli w trakcie kadencji. Swoją drogą Lewica poparłaby taki wniosek?
No to jest ciekawe rozwiązanie. Ja jestem w swojej partii od początku i nigdzie się nie wybieram.
To prawda.
Natomiast widzimy takich Jasiów wędrowniczków.
Ale możemy znaleźć mnóstwo przykładów, no właśnie.
No właśnie, są tacy Jasie wędrowniczki i Małgosie wędrowniczki. No, to jest, oczywiście to jest jakiś sposób na utrzymanie się w polityce, tak?
Ale nie jest uczciwe w stosunku do wyborcy.
Ucieczka. No, nie, no, to trzeba by zapytać wyborców, ale chyba z tego, co słyszę, to wyborcom bardzo się nie podoba, kiedy się zmienia partię, kiedy w trakcie kadencji, no bo ktoś głosuje na kogoś, mając zapewnienie, że jest się w danym ugrupowaniu reprezentującym no nie siebie, ale zestaw poglądów, prawda?
Mówiąc wprost.
Więc no, ja jestem dosyć mocno krytyczny, jeśli chodzi o zmianę barw. A czy to powinno być rozwiązanie ustawowe? No czemu nie? Możemy o tym rozmawiać. Ktoś kiedyś zaproponował, żeby wraz ze zmianą barw w trakcie kadencji tracić mandat poselski czy senatorski.
Na przykład
To może być trochę sprzeczne z konstytucją, nie wchodząc w szczegóły, tutaj odzywa się moja dusza prawnika, bo to jednak jest wolny mandat i jednak nieskrępowany instrukcjami wyborców.
prawnika.
Tak mamy skonstruowane prawo wyborcze i konstytucję. Natomiast oczywiście no możemy o tym rozmawiać. Ja jestem krytyczny i mnie się bardzo nie podoba, jeśli ktoś mówi, że jest, nie wiem, po demokratycznej stronie i w trakcie kadencji myśli sobie, że utrzyma swój mandat i przejdzie na drugą stronę. No, to jest słabe, żenujące i tak nie powinno być.
Powiedział pan przed chwilą o aborcji.
Kilka dni temu Robert Biedroń informował o darmowej aborcji dla Polek w Finlandii. Potem się okazało, między innymi Radio RMF o tym informowało, że takiego porozumienia wcale nie ma. O co chodzi, panie pośle?
No dobrze pan trafił, bo akurat byłem częścią delegacji w Finlandii, spotkałem się z panią premier Sanną Marin.
Czy będziemy mieć teraz informację z pierwszej ręki premierowo?
No tak, to będzie pierwsza z pierwszej ręki.
O co chodzi, panie pośle?
Musimy wziąć pod uwagę jedną kwestię. Teraz w Finlandii toczy się kampania wyborcza, za tydzień są wybory do parlamentu. Jak na warunki fińskie ta kampania jest bardzo brutalna. Finowie są bardzo kulturalnym i spokojnym narodem, natomiast nawet tam emocje sięgają zenitu. I oczywiście po tym naszym spotkaniu z panią premierką Finlandii, na którym padło...
To tylko zacytuję, bo sobie szybko tutaj otworzyłem ten tweet Roberta Biedronia, który napisał, że mamy porozumienie o darmowej aborcji dla Polek w Finlandii. Gabinet Sanny Marin chce pomóc Polkom w dostępie do ich podstawowych praw. Nasze partie Lewica i socjaliści demokratyczni w Finlandii zaczynają rozmowy o szczegółach.
Tak.
W nowej kadencji fińskiego rządu sfinalizujemy sprawę. Koniec cytatu.
I tak, i to jest prawda. To jest prawda i to jest 100% te słowa oddają wszystko to, co padło podczas tego spotkania. Tylko chciałbym dokończyć jedną kwestię. Zaraz po tym, jak spotkaliśmy się z panią premier, prawica fińska oskarżyła, i to jest cytat, panią premier o chęć mordowania polskich dzieci za fińskie pieniądze. Więc to jest ten poziom debaty. Ja nie dziwię się pani premier, która dzisiaj musi odpierać tego typu żenujące, absurdalne ataki. Nasze partie, bo przecież delegacja, w której byłem, nie była oficjalną delegacją państwową, bo lewica w Polsce jest w opozycji. Zawarliśmy porozumienie, że wrócimy do tych rozmów po wygranych wyborach przez socjaldemokratów Finlandii i dalej będziemy kontynuować te rozmowy, bo dzisiaj to też jest żenujące moim zdaniem i strasznie smutne, że trzeba jeździć do innego kraju, do Belgii, Hiszpanii czy do Finlandii i prosić tamte rządy o to, żeby zapewniły Polkom ich podstawowe prawa, których nie mogą mieć w swoim kraju. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość zgotowało Polkom piekło. Kobiety w Polsce boją się rodzić, kobiety w Polsce umierają z powodu strachu lekarzy, jeśli chodzi o przerwanie ciąży, więc czymś naprawdę niepokojącym jest, że opozycja musi brać sprawy w swoje ręce i prosić inne rządy o to, żeby uruchamiały możliwość przerywania ciąży Polkom za granicą. Tak zrobił rząd belgijski. W Belgii rząd belgijski wysupłał specjalne pieniądze na specjalny fundusz dla Polek, które uciekają przed pisowskim reżimem antyaborcyjnym do Belgii i tam w Belgii za darmo przerywają swoje zagrożone ciąże.
A myśli pan, że na przykład Donald Tusk byłby w ogóle skłonny do zmian w zakresie prawa?
Wie pan, ja z radością przyjmuję deklarację, że Platforma chce przedstawić tego typu rozwiązania w nowym parlamencie.
Właśnie w tym obszarze? I wierzy pan w to?
Tylko, wie pan, to nie jest kwestia wiary. Ja bardziej chciałbym zapytać wyborców i naszych słuchaczy, czy to jest wiarygodne?
Dla wyborców tak.
No bo mamy na stole dwie propozycje.
No właśnie.
Lewicy i propozycję Platformy Obywatelskiej. Lewicy, która zawsze, kiedy była u władzy, próbowała zliberalizować prawo antyaborcyjne i Platformę, która zawsze umywała od tego ręce. Więc jeśli z tej rozmowy ma wyniknąć cokolwiek konstruktywnego o aborcji, to ja bym chciał zachęcić naszych słuchaczy do jednego. Głosujcie na Lewicę, bo Lewica będzie gwarantem, że przypilnujemy naszego większego koalicjanta w nowym rządzie, że te sprawy zostaną raz na zawsze załatwione i nikt nie zatnie się w toalecie, czy nie zdąży na głosowanie. My będziemy gwarantem tego, żeby te deklaracje Donalda Tuska stały się ciałem, a nie tylko zostały słowem.
Musimy kończyć, panie pośle. Trochę zmieniliśmy plan, to znaczy ja tutaj zmieniłem plan, bo wiadomo, rozmowa toczy się na żywo, ale jeszcze pytanie o ryzyko utraty funduszy unijnych.
No, pan tu rządzi.
Pisze m.in. o tym Rzeczpospolita, że te fundusze mogą zostać wstrzymane. Spodziewa się pan, że naprawdę tak się może zdarzyć?
Niestety boję się, że ten scenariusz staje się coraz bardziej realny. Już nie tylko straciliśmy jako Polacy pieniądze z Krajowego Planu Odbudowy, które od prawie 700 dni są zablokowane, ale moim zdaniem te wielkie pieniądze z podstawowego budżetu unijnego na najbliższe 7 lat także zostaną wstrzymane przez głupią, bezrozumną, beznadziejną wojnę polskiego rządu z Unią Europejską, bo na jednej szali mamy setki miliardów złotych na rozwój Polski, dla samorządów, dla przedsiębiorców, dla organizacji pozarządowych, a z drugiej strony mamy taką pseudowartość jak łamanie kręgosłupów polskich sędziom, to jeżeli tą drugą wybiera Prawo i Sprawiedliwość, to znaczy, że świadomie odcina Polaków od dostępu do pieniędzy. To jest hańba, to jest wstyd, bo zawsze ambicją każdego rządu od 2004 roku było przywożenie pieniędzy, a nie wywożenie pieniędzy do Unii Europejskiej, ale tym razem widać, zmieniły się priorytety. Wolimy miliardy płacić do Unii, zamiast te miliardy pozyskiwać. To się nie zmieni, dopóki będzie rządziło Prawo i Sprawiedliwość.
Wiceszef klubu Nowej Lewicy, poseł Krzysztof Śmiszek był gościem Rozmowy Dnia. Pięknie dziękuję za spotkanie. Pięknego dnia.
Dziękuję bardzo.